I came to bury my father.
Przybyłem pochować ojca.
Well, thank God you don't have to go through that anyway.
Na szczęście nie musisz.
Simon's going to stop it.
Simon to udaremni.
That's why I want to see him.
Dlatego chcę się z nim widzieć, bo marnuje czas.
He's wasting his time. And since he's been so helpful to me, I do not want him to become the enmity of our people, especially for nothing.
Pomógł mi, nie chcę, by stał się wrogiem ludu. Zwłaszcza za nic.
Alunte, it's not nothing.
To nie jest nic. To bezsensowne.
It makes no sense.
Yet another error into which your people fall.
Wasz kolejny błąd.
You believe that everything that appears to make sense was learned from
Uważacie, że wszystko, co ma sens, pochodzi od was.
Oh, not so fast, Olunde. You've learned to argue, I can tell that.
Widzę, że nauczyłeś się spierać.
But your father's death is still barbaric custom.
Śmierć twojego ojca to barbarzyński obyczaj.
The king dies, and the chieftain must be buried with him.
Król umiera, więc wódz musi zostać pogrzebany razem z nim?
Well, how feudalistic can you get?
Jakie to strasznie feudalne.
And this,
A to?
in the midst of a devastating war.
Gdy trwa wojna?
Look at that.
Proszę spojrzeć.
What name would you give to that?
Jak to nazwać?
Therapy.
Terapią w brytyjskim stylu.
British style. Preservation of sanity in the midst of chaos.
Zachowanie zdrowia psychicznego w dobie chaosu. Inni nazwaliby to dekadencją.
Others will call it decadence.
Ale to bez znaczenia.
However, it doesn't really interest me. You whites know how to survive.
Wy, biali, wiecie, jak przetrwać.
Through this war, I have slowly seen your greatest art is the art of survival.
Ta wojna nauczyła mnie, że waszą największą sztuką jest sztuka przetrwania.
But at least have the humility to let others survive their own way.
Lecz miejcie choć tyle pokory, by pozwolić innym przetrwać w ich własny sposób.